Siemanko we wtorek. Piękna pogoda dzisiaj. To będzie dobry dzień. Zaczynam, słuchajcie, od montowania tych desek tutaj. Taki będzie plan na początek. Tu do wieńca i tutaj. Jedyne co muszę zrobić, to kątówkę już przyniosłem. Tu w tych rogach trochę zaoczyścić. W jednym i w drugim, bo tam od tej deski się zgrubiło trochę. I kółka założę na rusztowanko. I jakieś blaciki też, żeby mieć tu, można się jakoś poruszać. Także to w pierwszej kolejności, bo tym nie przejadę, nie? Nie mam jak nawet. Bo tam mam od razu podest tak naprawdę, ale no trudno. Zaraz rzucę tu jakieś blaty i będziemy też mieli ten rusztowanie. Idę po klucz kółeczka, ogarniam temat. No i zaraz powinienem wrócić i być gotowy. Bałagan zwieziony, wszystko co potrzebne chyba mam. Także działamy. Ok, rusztowanko mam sklepane. Także teraz te dechy niepotrzebne przenoszę na ten, na... Jeszcze to w sumie odkręcę, to niepotrzebne. Dechy to przenoszę sobie tam. W sumie tutaj tak naprawdę. Później trzeba na górę je wrzucić. Dzwoniłem, słuchajcie, znaczy dzwoniłem, wczoraj pisałem z gościem od tych wieszaków. No i napisał mi, że dzisiaj będą wysłane, czyli już wiadomo, że dzisiaj nie przyjdą. Przyjdą jutro, ale to w sumie da mi czasu, bo kurde, nie wiem, czy dzisiaj przykręcę to wszystko, tak się wydaje, tylko nakręcić i w ogóle, ale może mi z tym zejść, więc w sumie nawet dobrze. Jak jutro koło południa by były, to mogę podskoczyć. Jeszcze zanim się kreska puści, czy coś pod wieszaki, to też trochę zejdzie. Ogólnie plan jest taki. Tutaj daję te dechy na podciągach na równo z górą podciągu, a tam 60 mm wyżej, ponieważ wieniec mamy 6 cm wyższy od, znaczy podciąg od wieńca. I wysuwamy ją tam 6 cm wyżej. I później tak. Jedziemy na równo z dechą do wieńców, no bo to było wszystko w poziomie, więc nie będę tam kombinował, daję na równo wszystko, a później tak naprawdę i tak mam plan w tym, żeby wysunąć sobie o centymetr wieszaki wyżej, czyli tak jakby nasza belka, która jest tutaj, będzie wystawała o centymetr wyżej niż dechy, na których będą wieszaki. A to tylko po to, żeby mógł sobie elegancko sznureczek puścić pod robienie tych wieszaków, żeby elegancko równo te wieszaki sobie wszystkie dać. Także taki jest plan. Centymetr wyżej zawsze to lepiej, bo kurde, dam centymetr więcej tutaj na mocowanie, także centymetr wyżej do sufitu. Chciałbym ogólnie tak w rozrachunku wylecieć, żeby płyta Rigipsowa GK szła centralnie pod podciągiem. Tak bym chciał, nie wiem, czy mi się to uda, bo tylko 60 mm tam będzie, ale mam nadzieję, że się uda. Czyli tak naprawdę będziemy mieli ten sufit docelowy na 2,66, coś takiego, 2,67. Tak gdzieś mniej więcej by to wyszło. Także tak to planuję zrobić. Czy się uda, zobaczymy. Próbuję zreanimować trochę te wiertełko. Te, które używałem do nawiercania, one wiadomo, dostało pod dupie na grubo. Chociaż ten czubeczek trochę podostrzyć. Zobaczymy, czy coś to da. I 18 to jest centralnie na tym zgrubieniu tak naprawdę. Nie wiem, czy tak po całości będzie. Tak by wychodziło. Ale my tam dalej będziemy kręcić drugiego, więc pierwszy idzie tutaj. No, jakiś kawałka. Nie wiem, czy to zda egzamin, to jest w fazie testów ogólnie, ale myślę, że powinno dać radę. O ile nie spadnę z tym jakoś. O, cyk. Zapodamy tą parę. Staram się to jakoś wgramolić tu na górę. Nie wiem, czy dobrze kombinuję. Pierdzielone. Ta długa to ciężka trochę, powiem wam. Szczerze. Ale może jakoś mi się uda tutaj wskoczyć. Aby ją tu na górę założyć. O, właśnie tak. To jeszcze, żeby nie zleciała. Pierdzielnę sobie na ten. Na wieniec. Wtedy będzie łatwiej. Z tymi krótszymi już będzie spoko, tylko te dłuższe takie, kurde. Stój. Gdzie mi nie idź. O, właśnie o to chodziło. Dobra. I tu to samo, kręcę na 180 poniżej. Dobra, próbuję to wrzucić tu na te moje deski. O, gdzie lecisz na dół, kurde. Coś taka ciężka. Tamtą stronę mamy zawiniętą folię, a tam lekko wypuszczoną. A tu miałaby ona teraz podejść. Chodź tu. Tylko mi się nie zaginaj teraz. O, właśnie tak. No i o to chodzi. Tak to nie jest nieistotne, bo tu bloczek przyjdzie. Jedyne co zrobiłem błąd, że dałem na środku Na środku wieńca dałem szpilki, a powinien dać wyżej, ale to nie ma problemu, w razie co jeszcze przez bloczka będzie można tu przykręcić, jeśli to będzie wymagane i potrzebne. O kurde, decha mi tam odłazi, widzieliście? Pierdzielona. Ten na dole wkręt chyba trzyma. Dobra, spróbuję złapać tak o, chociaż aby nie poleciało. Ten przytrzyma chyba. Gdzie się przekażą, to nie przytrzyma właśnie. To jest cały problem. Dawaj tutaj. A, skręcone do końca. Teraz muszę podejść tam, podkręcić to, bo Spoko. Może z tym jednym damy radę, tylko damy wkręta kontrolnie tam pod skosem, żeby trzymało, jak będziemy parlić z drugiej strony z wierceniem. Idę tam poprawić tamtego. Dobra, tak mu tu dałem, żeby tak w miarę się to trzymało. I chyba powiem wam, że zacznę wiercić do środka, tu gdzie mam tego złapanego, żeby pierwszą szpilkę już złapać. To już nie poleci, a wtedy będzie można sobie kombinować. No i dobra, jestem, próbujemy, zobaczymy co z tym moim przyostrzonym wiertłem. Staram się trzymać na spodzie tutaj tej dziury, żeby nie było tak, żeby po prostu ona opierała się na tej rurce tu na dole. Nie wiem, czy mi się to uda dokładnie, ale tak się staram wiercić. I nawet spoko, udało się je przyostrzyć, widać, że w miarę idzie. Powiem wam, że tak patrzę i nisko to wychodzi, czyli jednak po bloczku, po murowaniu szczytu trzeba będzie zapodać dodatkowe jakieś tam na górze tutaj też szpilkę. Mam ich w bród, więc przez bloczka jak już tam zastygną sobie, będę musiał dać. No taki błędzik zrobiłem w sumie. Pomogłem bez problemu to wyżej skręcać, tylko że no tak, bo szpaksami było na dole połapane. Więc trzeba było tak zrobić, a nie zrobiłem. No i dobra, ten mam przykręcony. Tu już wyskrobałem ten beton trochę, zjechałem. Przykręcam dechę. Jedną, zaraz drugą też przykręcę i będę wieszał drugą stronę. Mam tylko nadzieję, że dobrze zrobiłem tego luzu, bo tam 4 mm dawałem. By się nie okazało, że mi tu nie wlezie. Musiał przycinać, kurde, wtedy. Dobra, to co, próbujemy. Tam zakładzik jest zrobiony, żeby tam wiadomo nie było łączenia folii na tym. Wiadomo lub nie. O kurde. Ten jest mniejszy, ale nie będzie tu łatwo, bo kurde nie ma dojścia za bardzo i też taka lipa trochę, powiem wam szczerze. Pierwszy zarzucę chyba na górę. O właśnie tak. A teraz tutaj, kurde, ani tak, ani tak, powiem wam. Co za lipa. A ciężka jest sucz. Jak ją tutaj wymłodzić? Stąd nie dam rady. Kurde, może rusztowanie bym tu przejechał. Bo ciężko mi będzie tak. Tam nie będzie jak podtrzymać, gdzieś mi zleci. I będzie lipa. Może tak, ale to kurde, tak na ryzyku trochę. Dobra, udało się. Jest dobrze. Złapię teraz szybko tą klamrą. Tutaj, żeby nie zleciała.
No i dobra, i to samo. Lecę z tym dalej. Ciepło się robi, fajna pogoda, kurde. No by już tak zostało. Okej, u mnie czas na przerwę, 10:00, skończone, mam to pierwsze. Po przerwie wracamy, bierzemy się za ten. Ja lecę jakieś śniadanko zjeść. A i przy okazji pranie wstawić, bo uczymy się autokonsumpcji. Także chodzi o woltaikę oczywiście, nie? Trzeba wykorzystywać swoje, jak to mówią. Także lecę i po przerwie wracamy, jedziemy dalej. Trochę mi zeszło, słuchajcie, bo zamawiałem oczyszczalnię biologiczną do naszego domu. I zamówiliśmy oczyszczalnię, która się nazywa VH6 Lite. Z niskiej półki ona jest. Czytaliśmy trochę opinii na jej temat. Ogólnie jest spoko, ludzie są zadowoleni. Cały koszt z nadbudową 60 cm wyszedł 8029 zł razem z dostawą. W ciągu tam 3 tygodni mają ją przywieźć. I powiem wam szczerze, że nie widzę sensu w inwestowanie w coś droższego. A to z tego powodu, że ta jest po prostu chyba w tej akurat oczyszczalni prostota to jest najważniejsze, co może być, że nie ma tam nic skomplikowanego. Coś się spieprzy, to sobie sam to wymienię, sam sobie to zrobię i tyle. A tam jakieś te można kupić z Kingspana. Nawet kiedyś się spotkałem z taką w tej inwestycji za 1 000 000 funtów, którą robiliśmy tam w tym chałupie za milion w Anglii, jeszcze przed zjazdem. Tam była ta Kingspanowska. No i ona grubo kosztuje tutaj koło chyba 17 czy nawet 20 tysięcy złotych. Nie widzę sensu w tym, ponieważ serwisy, ewentualne jakieś tam wymiany na pewno będą tego drogie i no i jeśli to działa, ludzie o tym piszą, że działa, no to dlaczego nie iść w to? Także za 3 tygodnie jakieś będzie pewnie oczyszczalnia dostawa. Jeszcze nie będę jej montował aż tak szybko, ale myślę, że lato trzeba będzie ogarnąć, maksymalnie sierpień trzeba będzie się brać i już to ogarniać, żeby to już było wkopane przed mokrymi tymi porami, czyli deszczowymi jakimiś tam przed jesienią. Dobra, teraz plan jest taki, żeby to jakoś zamocować tutaj, a jak? Tego jeszcze nie wiem, ale się dowiem. Dobra, mam tu wrzucone pierwsze na podpóreczkach, tam coś jeszcze mógłbym przyklinować, ale i tak do góry nie pójdzie, bo końcówą spieprza tak. Ja nie będę tego ruszał, nie będę kombinował, nie będę też tu szpilkami łapał, żeby tu próbować stemplem to podnosić do góry, dechę prostować, bo nie ma to takiego sensu, tym bardziej, że siodła będziemy dopiero poziomować, a to niech po prostu będzie. Jak jest krzywe drewno, no nic nie poradzimy. Nie chcę tu napinać jakoś nie wiadomo jak tego betonu niepotrzebnie. Stemplem go tu podciągać, jakąś presję na niego wywierać, więc tak to robię. Trzeba teraz będzie przewiercić to od drugiej strony, porobić nawiercenia i No i zostawić to tak na razie. Jedną szpilkę może złapię, żeby mi nie poleciało. Przejdę sobie dalej, robię to samo. Do końca to samo. No i później dechy, folia. Od drugiej strony założymy. No i będziemy dawać szpilki i jechać z tym dalej. Słuchajcie, myślałem o tym, żeby szpilkę tu dać i żeby przytrzymać tymczasowo, ale nie mogę, no bo później mi przeszkodzi to w założeniu z drugiej strony, więc jedyne, co mi przychodzi na myśl, to takie coś po prostu i tyle. Nawet gdzie to dać lepiej? Po środku by się przydało, to trochę chodzi ta, ale to nie ucieknie. To się będzie trzymać na tych, wydaje mi się. Jednego tu zapodam od spodu, jednego do deski i tyle. I oczywiście jak mi się to uda zrobić, nie? No i pewnie się rozejdzie zaraz tutaj decha też, nie? Bo to suche, kurde. Nawiercić by się przydało, ale się nie chce, nie? A nawet nie pękła w sumie. I tu złapię teraz i... No, i do góry nie poleci. Tak samo zrobię drugą stronę i tyle. Mam ponawiercane, także na wylot będziemy mogli już jechać. No tu końcową ucieka, ale nic nie poradzimy. Tu jest w miarę równo, także spoko. Słuchajcie, no patola tu straszna mi wyłazi, bo tu mamy dobry już prawie centymetr, można powiedzieć wyżej chyba, co? Może centymetr to nie, no ale blisko tego. Ale moim zdaniem nie ma co z tym walczyć, no bo mówię, nie chcę tu i przejść na te jeszcze świeże w miarę podciągi. Pewnie nic by się nie stało, ale to też nie jest takie istotne, więc może to trochę nie w moim stylu, ale zostawiam to tak, bo nie widzę sensu tego kombinacji tutaj i po prostu tak mi się wydaje. Tu mamy równy metr tak naprawdę, ale pewnie będzie górą inaczej i dołem inaczej, przez to, że ten jest wykrzywiony, kurde. Chodź tu do diaska. Coś jest... Ta, robię na 995 tutaj, nie ma opcji nawet, bo to nie... Chyba że się będzie rozchodził. Chodź tutaj. Niby metr pokazuje, no cięte jest w kącie, ale nierówno tutaj idzie, więc nie pójdzie mi tu później ten. Robię 997, zrobię i będzie git. I obijam folią i zakładam ten kawałek tutaj. No i będziemy jechać z drugą stroną. Patrzcie, jaka tu różnica wychodzi na tym. Na tym kawałku drewna. Masakra normalnie jakaś to jest. Normalnie masakra. No a co poradzić. Dobra, tam mam już obitego jednego. Teraz muszę sprawdzić sobie 9060 odjąć 5130. 3930. Tam już ścięty był w miarę w kącie, więc już nie muszę. 3930 zaznaczam, uciachuję to, <laughs> się zająkałem. Uciachuję to 3930 i o kurde, no praktycznie na styk tu wyjdzie. Idźżeż równo, bo Dobra, 3, 9, 3, 0. Zabraknie mi tej folii, słuchajcie. I nie wiem, co z tym robić. Czy tak, żeby sobie nie rozpieprzyć tego dnia całego przez to, że bym musiał jechać. Nie wiem, na ile mi jej starczy i to jest najgorsze. No trudno, jak trzeba będzie pojechać, to trzeba będzie. Nic nie przeskoczymy tego. Niestety. Dobra, ciacham i obijam. Nie było mądre, gadam i nie myślę. Oż kurde, muszę obciąć tutaj. Przecież kurde, jak to się nazywa? Muszę tutaj obciąć sobie trochę dalej tą całą dechę, bo luzu nie będzie, to na pewno mi nie wejdzie, jak na styk będzie, także muszę obcinać to. Nie starczy mi ani folii, ani strzywek, więc zawijam się, jadę, tak mi się wydaje, jadę po córkę przy okazji, polecimy razem do hurtowni. Kupię co trzeba, żeby już nic nie brakowało, bo i tak już dzisiaj tego na pewno. Co? Jakaś psina nam się wbiła na ogród, patrzcie, gdzie są koty. <laughs> Chodź, chodź psiaku, bo koty się boją. Dobra, ja wróciłem i wracam na ten. Chodź, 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 no. Wracam na, jak to się nazywa? No do roboty, mam folię, mam wszystko zakupione. Tam mi bateria padła wcześniej, nie wiem czy... Jak to się nazywa? Co tam się nagrało, a co nie, także zapipczała tylko raz takim długim dźwiękiem i... No chodź, chodź. Nie wiem, gdzieś morda uciekła chyba, kurde. Dobra, lecę. Dobra, pierwszy wrzucony. <clears throat> Drugiego teraz rzucam i będę mu w końcu brać to nawiercać i skręcać. O ile mi wejdzie. Weszło. A ja tutaj przygotowałem sobie deskę, ja nie potrzebuję, bo już tu ściskiem mogę sobie ścisnąć. Tą stronę, więc tu już mam spoko. O właśnie tak. Dobra, idę tylko córkę przyszykować na dwór i zaraz wracam i działam z tym. A to biorę się za przewiercanie teraz na wylot tego. Kurde, tu mogło pójść trochę wyżej, tak jak patrzę teraz. Delikatnie. A teraz tu już złapałem na tym. Też nie za ciekawie. Ale z drugiej strony tu jest równo. Nie, to jak tam podniosę, to będzie dupa i to takie nie za bardzo. Tu trochę mnie to przeraża. Może tego spróbuję przyłapać na szpilki, a tego chociaż troszkę skręcić do dołu, żeby tu się zszedł. No nic tam nie da tak naprawdę, ale coś spróbuję pokombinować. To co, lecimy z tym. Okej, mam tu tak zrobione i powiem wam, że spróbuję dociągnąć do tego jakoś, chociaż trochę, kurde, żeby zeszło w dół i wtedy dociągnąć tam szpilką. Jeszcze raz przewiercić dziurę. Trochę ona się przekosi, ale to nieważne, ważne, żeby tu się trochę, tu trochę zeszło.
Coś takiego. Nawet jeszcze by mogło. Dobra, dobre i to jakby złapało, to by było dobrze. Teraz środek poszedł jeszcze bardziej w dół i tam poszło, a tam też jeszcze raz naciągniemy. No jest dupa, dupa, dupa i tyle z takim wygięciem. Słabo to wygląda, no ale co? Chociaż trochę, żeby to zlicować. Dobra, słuchajcie, tam se przyłapałem ten kawałeczek na końcu, na dwie szpilki, później na jedną szpilkę końcówkę tam, trochę zlicowałem tą końcówkę, bo irytuje mnie to strasznie, kurde. Mówiłem, że sobie odpuszczę, ale mnie to irytuje, więc teraz co zrobię, to wezmę ten do końca dokręcę, a później podniosę sobie do góry tego, tak żeby środkiem go mniej więcej złapać. Wtedy go dopiero, a nie, dupa, nie nawiercę go wtedy, bo ja w takiej pozycji go nawiercałem wcześniej. Więc dupa. O, szerszenie się pojawiają. To, czego nie lubię. Nie wyjdzie mi to tak, kurde, raczej. No nie wiem, spróbuję chociaż trochę to jakoś podnieść. Muszę iść po młotek. Zobaczymy, może się uda. Dobra, i ścisnąłem trochę wykrzywiony, aż ten aż się wygiął, ale mam nadzieję, że da radę coś tam zrobić. No i tak, to szału nie ma, ale zawsze coś to może trochę równiej będzie, nie? Kręcone muszę puścić. No i na pewno jest lepiej niż było, nie? Trochę się naprostowała, wiadomo, że jakoś bardzo nie, ale jest ciutki lepiej, no. Już aż tak nie będzie wkurzać oka, no bo to tak naprawdę to nie ma zbytniego znaczenia, ale dużo mi nie zajęło czasu, więc... Dobra, raz, dwa, zostały <laughs> dwie szpilki zostały i będę mógł w końcu przejść na następny. Okej, mam tą stronę przykręconą, przechodzę na następny w końcu. Przygotowuję sobie długości, obijam folią. No i to samo, zobaczymy, ile się dzisiaj uda zdziałać jeszcze. Okej, w końcu zaczynam to skręcać. Także powiem wam, że na 100% odpuszczam dzisiaj tamten kawałek. No bo w sumie już po 17 jest, z 20. Zanim to skręcę, pewnie będzie przed 18. Jeszcze trzeba posprzątać i jeszcze pożyć trochę w domu, więc plan dzisiaj nie jest spełniony, ale to też na pewno ten wyjazd trochę potem do tej hurtowni trochę spierdzielił plany, więc tak to wyszło. Ale nie ma tragedii, jutro rano to ugryzę bez problemu. W pierwszej kolejności no wieszaków nie ma, dostałem cynkę, że zostało nadane do impostu, czyli no przy dobrych wiatrach jutro w południe, tam coś koło południa, po południu może będzie, zależy skąd to idzie, nie sprawdzałem jeszcze.
No ale to musi dobrze zawiać, żeby to przyszło. No jak nie przyjdzie, no to plan będzie wszystkie wieszaki sobie wyznaczyć. Teraz tak patrzę, że drugą przerwę zrobiłem tutaj, kurde, między tym. Tak samo i na tym, na tym, na tym nie, na tym nie, na tamtym. Tam jedna by się przydała jeszcze szpileczka, ale źle nie będzie. Myślałem, że może ominąłem, ale nie, nie było tam w ogóle dziury, także niestety. Ale będzie dobrze, bo przykręcono na tyle, kurde, gwintów i tak jest, i tak, że na pewno do góry nie poleci. No i co? No i będę... Nie podcinam! <laughs> Sąsiad jeździ, mówi, żebym poucinał szpilki, bo niebezpieczne jest. <laughs> Okej, u mnie równo 18 wybiła. Mam to skończone, także został tylko jutro tamten wieniec, tylko albo aż. Także tak to jest wykonane. No i co, jedziemy dalej jutro. Dokręcić tam miejsca na wieszaki, pozaznaczać, tam gdzie będzie szpilka przeszkadzać, to ewentualnie ją zagłębić albo nie wiem, no innego wyjścia nie ma, trzeba będzie zagłębiać po prostu i tyle, na większej podkładce po prostu 35 mm się weźmie podkładkę i trzeba będzie lekko nawiercić i tak to wygląda, innego wyjścia nie będzie. Albo lekko przesunąć, jeśli tam zmniejszyć trochę rozstaw, to nie będzie problemu, no bo powiększać na pewno nie będziemy, ale jeśli zmniejszyć czy coś, to spoko, trzeba będzie zaznaczyć komin, gdzie będzie tutaj szedł. I też jest rozkminka tam, bo mam zaznaczone w projekcie 3 kominy wentylacyjne tutaj w pomieszczeniu gospodarczym. Zastanawiam się, po co aż 3. Te małe takie, nie wiem dokładnie jak one wyglądają, nigdy tego nie murowałem, ale że tutaj mają gdzieś one iść sobie przy ścianie i tak jakby być zamiast ściany, chyba z nich startuje ściana, czyli no jeden do kuchni, do kapu jakiegoś tam, to bym zrozumiał, żeby tam chyba, no chyba do tego. Nie no, w sumie to i tak przecież strop drewniany to może można do góry wystrzelić z tym. Muszę to z kimś obgadać ogólnie, a może wy coś będziecie wiedzieli na ten temat. No tutaj w pomieszczeniu gospodarczym no przyda się tam jakaś wentylacja, żeby wiadomo, żeby była ta wentylacja. W ogóle muszę patrzeć też projekt, czy na każdym pomieszczeniu mam wentylację, jak to w ogóle wygląda, kurde. No a trzeba będzie to rozkminić, czy jest sens, no bo w projekcie jest tak, że przez to, że ten komin potrójny tutaj jest, to legar ostatni musi tu być obudowany tak jakby dookoła tego komina i czy jest to sens w ogóle robić, jeśli ja mam strop drewniany? Kurde, nie wiem, powiem wam szczerze, po co? Tak naprawdę mogę zrobić sobie kratkę w suficie równie dobrze i tam jakiś, nie wiem, wyciąg, nawet ten, gdzie się łącza światło, nie, ale chociaż nie, no bez sensu, po co ma chodzić wentylator, jak za każdym razem jak włączymy światło w pomieszczeniu gospodarczym. Nie wiem, czy w ogóle jest sens go murować tak naprawdę.
Jeśli mogę wszystko sobie wywalić na strych i zrobić tą dachówkę z wentylacją, nie? No nie wiem, będę jeszcze myślał. A tymczasem spadam. Jutro jedziemy dalej. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia jutro.